Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie będzie kontynuacja i więcej szczegółów podanych odnośnie mojej najlepszej metody prowadzenia akwarium, ponieważ ostatnio przeze mnie nagrany film, no dosyć fajnie tutaj poszedł, ma dosyć sporo wyświetleń i jest też sporo zapytań, niejasności związanych z tym prowadzeniem tego zbiornika. No i dzisiaj zechcę rozwinąć troszkę temat odnośnie podłoża, o co chodzi z tym podłożem, czy to jest faktycznie takie jałowe podłoże, jak to jest z tym nawożeniem, jakie nawozy, w jakich mniej więcej proporcjach, no i jak to jest z tym oświetleniem, bo tutaj jest dużo pytań, dużo niejasności. No i muszę też zaznaczyć na samym początku, że specjalnie nie rozwijałem tego tematu na jakieś konkretne informacje, z tego względu, że właśnie przez to, że mam takie łatwe w uprawie rośliny, które nie wymagają zbyt wiele pracy ani jakiegoś szczególnego zachodu, no to też nie jest tak do końca istotne, jakie konkretnie zastosujemy tutaj nawozy. No ale może od początku, dlaczego ja akurat do tego doszedłem i dlaczego akurat w tym, w tym momencie uważam, że tak to się powinno prowadzić, a nie inaczej. Więc może wróćmy do tego tematu jałowego podłoża w stosunku na przykład do ziemi ogrodowej, która jest często stosowana przez wielu akwarystów i uważam, że to jest jedno z najlepszych rozwiązań. Miałem też akwaria na tych podłożach typu Ada Amazonia czy jakieś tam Yokuchi, krótko mówiąc podłoża aktywne. No i uważam, że to jest najgorsze rozwiązanie do akwarium ogólnego, domowego, takiego dekoracyjnego. Z tego względu, że no to nie jest długowieczne podłoże, moim zdaniem. To jest wszystko to, co mówię, są moje doświadczenia. Nie jest to długowieczne, czyli po prostu po krótkim czasie albo to podłoże się tak zanieczyści. Nie jesteśmy w stanie tego e, tak dobrze oczyścić, czy ono się nawet tak dobrze samoistnie nie oczyszcza, jak na przykład podłoże na piasku, czy, czy żwirze tradycyjnie używane przez wielu akwarystów. To chyba najbardziej takie pospolite podłoże.
No i doświadczenie moje związane z tym podłożem mówią mi, że nigdy więcej tego nie zastosuję. Nie jest też to tak super, jakby się wydawało, prowadzenie takiego akwarium na takim podłożu. No, nas, nas ogranicza do wielu rzeczy, ale nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że dążyłem właśnie do tego przez te lata prowadzenia zbiornika, aby stworzyć takie akwarium, które będzie się prosto prowadziło. Nie będzie wymagało ode mnie zbyt dużo pracy. I w związku z tym te rośliny właśnie są mało wymagające. Jak widzicie, da się też stworzyć z tych roślin ciekawą dosyć aranżację. To jest kwestia gustu oczywiście, mi się akurat podoba, no bo sam, je, to, sam to zrobiłem też. Oczywiście wiadomo, różnie to wychodzi, ale akurat to, co stworzyłem w tym momencie, mi się bardzo podoba. I, i w tym momencie dlatego o tym mówię, ponieważ łatwo się to akwarium prowadzi, są proste w uprawie rośliny, a więc rośliny, które teoretycznie nie wymagają ani nawożenia słupa wody, ani teoretycznie nawożenia podłoża, czy nie, nie, teoretycznie będzie to wszystko rosło na samym żwirku, powiedzmy. Teoretycznie. A dlaczego teoretycznie? Ponieważ im dłużej takie akwarium prowadzimy i mamy je na przykład na żwirze, no to w ten żwir wiadomo dostają się, opadają na dno y, odchody ryb, resztki pokarmów i tak dalej. I to wszystko użyźnia takie podłoże z czasem. I z czasem takie podłoże staje się żyzne. Na początku jest dosyć trudno, ale po pewnym czasie, jak to się wszystko ustabilizuje, no to to akwarium jest, znaczy to podłoże jest w stanie wykarmić te nasze rośliny. Jeżeli właśnie mamy w tym momencie też jeszcze dodatkowo odpowiednią ilość ryb, no to to wszystko jest właśnie ta, stwarza się wtedy ta równowaga biologiczna i to wszystko sobie funkcjonuje. Ale żeby sobie tą sprawę ułatwić i jakoś szybciej dojść, czy bardziej kontrolować to i mieć jakiś tam jakąś kontrolę nad tymi roślinami, a nie tam po prostu czekać, aż to się samo zrobi lub y, po prostu trwa to albo długo, albo w ogóle nie następuje, albo są po prostu jakieś niedobory zawsze, bo to ciężko jest w stu procentach zapewnić wszystkie składniki odżywcze poprzez takie tylko i wyłącznie nawożenie poprzez ryby. Więc ja przez te lata doszedłem do tego, że te na-, rośliny trzeba nawozić. I tutaj dochodzimy do tego momentu, że większość osób decyduje się właśnie na ziemię ogrodową, która y, świetnie sprawdza się w tym temacie. I uważam, że akwaria na ziemi ogrodowej są bardzo dobrymi zbiornikami, łatwo prowadzącymi się, takimi dosyć stabilnymi i przez długie lata dobrze funkcjonującymi. Z czasem, jeżeli widzimy, że mimo wszystko jakieś mamy niedobory, że ta ziemia tam nie wystarcza, no to oczywiście możemy zasilić to czy jakimiś tam po prostu nawozami w tabletkach, czy kulkami gliniano-torfowymi. No i teraz tutaj tymi, żeby nie było znowu, że jakimiś tam, no bo tutaj przy tych prostych roślinach naprawdę nie jest istotne, jakie to będą nawozy. No i tych nawozów jest naprawdę tyle, że no ciężko powiedzieć, słuchaj, masz używać tego i tego, nie? Wiadomo, że każdy chciałby mieć podane na tacy, najlepiej nazwę y, odpowiedniej firmy, tabletek, ile jeszcze w dodatku ich dać i wtedy okej, jest y, spoko, nie? Mogę tak zrobić, bo ktoś mi tak powiedział. Do tego wszystkiego trzeba dojść samemu też poniekąd przez pewne doświadczenia, nie? I tak jak dla przykładu dzisiaj zrobiłem troszkę porządku w tym zbiorniku, woda może się wydawać nieco mętna, ponieważ przyciąłem dosyć sporo y, liści, żabienic głównie. No i widząc, że one już tak się dosyć solidnie niektóre porozrastały, doszedłem do wniosku, że należy dorzucić coś pod korzeń dodatkowo. Więc zasiliłem ich sporą ilością kulek gliniano-torfowych, bo akurat takie miałem. No i co? Mam mówić, że to jest najlepsze rozwiązanie? Nie, ja akurat takie miałem. No, innym razem na przykład używam Tetra Crypto, które uważam, że są bardzo dobrym nawozem, ale są szybko wyczerpują się. Powiedzmy, zauważałem nieraz bardzo szybkie przyrosty na żabienicy, dwa, trzy, cztery liście jej wyrastały bardzo ładne, a po czasie no, było widać, że, że już te liście rosną coraz to mniejsze i to wynikało, dawało do, do myślenia i że już koniec tego nawozu i należy podać kolejną tabletkę. No i to też trzeba obserwować. Więc stwierdziłem, że to nie jest aż na tyle dobre i tak długotrwałe, że trzeba szukać lepszych nawozów.
I naprawdę próbowałem różne y, kulki gliniano-torfowe, różne tabletki nawozowe i w tym momencie nawet nie jestem w stanie wam powiedzieć, co tak naprawdę działa, bo miałem w pewnym momencie tych rodzajów kilka i, i stosowałem je naraz. Więc tutaj trzeba po prostu próbować. Nie powiem wam konkretnej nazwy, konkretnej y, firmy, bo to jest, tak jak mówię, i o to też mi chodziło w tym poprzednim filmie, że to nie jest aż tak istotne. Ważne jest przy tych łatwych, prostych w uprawie roślinach po prostu podawać nawozy lub mieć żyzne podłoże, tak jak ziemia, i wtedy mamy załatwione nawożenie yy, podłoża, bo ziemia nam to wszystko yy, zabezpiecza. A ja właśnie teraz stworzyłem tak to akwarium, bo było przygotowywane pod palety. Więc było stawiane na samym piasku. Sam piasek. No i bazowałem na początku tylko i wyłącznie na nawozach pod korzenie, czyli właśnie tych kulkach gliniano-torfowych głównie. I także no po prostu no, starałem się kupować różnego rodzaju eksperymentalnie tabletki nawozowe, czy to krypto, czy to jakieś inne, yy, innych firm. I teraz no, żebyście mnie znowu nie zarzucali, że nie mówię jakich, bo nie pamiętam tego, na rynku jest naprawdę dużo i na pewno nie celowałem w te najlepsze firmy, tylko po prostu to, co było moim zdaniem w zasięgu mojego portfela. I wszystko to się sprawdzało. A to, jak się to sprawdzało, było widać po wzroście roślin. Jeżeli rośliny mi tutaj szybko w miarę wytwarzały nowe liście, no to ja byłem zadowolony. Jeżeli nie widziałem efektu, no to albo dawałem więcej, albo po prostu zmieniałem nawóz. To trzeba eksperymentować. Chodzi o to, żeby cokolwiek podawać, jeśli mamy jałowe podłoże. No i teraz tutaj y, są też tacy akwaryści, którzy mówią, a ja nic nie nawożę. Ja w ogóle nie nawożę i mi wszystko rośnie. Nieraz miałem takie komentarze, nie będę tutaj przytaczał konkretnych osób, ale ci akwaryści prowadzą swoje zbiorniki na ziemi ogrodowej. No i to się zgodzę, że, że przy ziemi ogrodowej nie ma potrzeby nawożenia w żaden sposób. No ale Ja bardzo lubię anubiasy. Ja bardzo lubię mikrozoria i nawet prowadząc akwarium na ziemi ogrodowej swego czasu, zauważyłem, że jeśli zacząłem delikatnie, i tutaj właśnie przechodzimy w tym momencie do tych dawek, daję mniej niż połowę zalecanej dawki nawozów. Na koniec pokażę jakich, jakiej firmy, bo tu te nawozy no mogę polecić, bo je stosuję już bardzo długo i, i są to nawozy przeze mnie sprawdzone i sprawdzają się tutaj bardzo dobrze, nawozy w płynie. Natomiast jeśli chodzi o te nawozy do podłoża, nie mam sprawdzonych nawozów, więc nie będę mówił. I właśnie wracając do tej ziemi ogrodowej, prowadzenia zbiornika na ziemi ogrodowej, zauważyłem w pewnym momencie, że anubiasy zaczęły mi się pokrywać glonem zielonym. Zielenice zaczęły się na tym anubiasie pojawiać. Więc widać było, że czegoś tam brakuje lub czegoś jest tam za dużo, nie ma tej równowagi biologicznej. Dlatego stwierdziłem, że będę delikatnie podawał dwutlenek węgla. I od tamtej pory, jak do tego doszedłem, wypracowałem sobie taką metodę, że ten dwutlenek węgla leci u mnie całą dobę, dwadzieścia cztery godziny na dobę leci non-stop, przez co wyeliminowałem yy, zawór, elektrozawór, który sterował tym, wyeliminowałem jakieś tam sondy, P H i tak dalej. Nie mam tutaj po prostu żadnego komputera, który tym steruje. On leci non-stop. Wiele też osób wcześniej mówiło, że to jak to, że, że tak się nie da, że, że, że to się tak nie powinno. Ja mówię na swoim przykładzie, że mi się to sprawdza od lat i podaję ten dwutlenek też w niewielkiej ilości. Tam po prostu leci sobie bąbelek jeden na sekundę i to na te tysiąc litrów mojego akwarium nie wiem, czy wystarcza, czy na przykład pasowałoby więcej, ale po obserwacji zbiornika widzę, że jest ok i nie trzeba ani tego zwiększać, ani zmniejszać. Kiedyś testowałem to yy, takim testem do dwutlenku węgla, indykatorem i było tego dwutlenku węgla mniej więcej pięć miligramów na litr. Zdecydowanie, jeśli chodzi o taką akwarystykę roślinną, zdecydowanie za mało. Jak dawałem troszkę więcej, to tak dochodziłem momentami nawet do dwunastu miligramów, ale Stwierdziłem, że nie ma takiej potrzeby, żebym ja takie stężenie utrzymywał. Wtedy mi P H wody spadało do około siedem i dwie dziesiąte. Yy, I to było moje najniższe P H w moim akwarium od lat. Zazwyczaj to P H jest około siedem sześć i utrzymuje się tak samoistnie, że tak powiem, przy tym dozowaniu tego dwutlenku w takiej ilości, jak mówię. Co do twardości wody. Twardość wody jest mniej więcej ogólne około dwunastu stopni niemieckich. Nieraz ta twardość wzrasta do około szesnastu, K H jest w granicach siedmiu. Natomiast no, azotany i fosforany mieszczą się w normie i, i, i tutaj nie więcej jak pięć miligramów, jeśli chodzi o azotany. Fosforany to myślę, że około jeden do dwóch. W każdym razie ten stosunek Redfielda, jak sobie czasami sprawdzam, jest zachowany. I te nawozy, które podaję właśnie połowę dawki tych, które no jeszcze Wam na samym końcu pokażę jakich, sprawdza się to też przy tych roślinach. Co się tyczy oświetlenia. Yy, pytaliście mnie już nieraz, jakie ja mam to oświetlenie. No i ja nieraz mówiłem, że to oświetlenie bazuje na y, świetlówkach Sylvania Grolux i Aquastar. Czyli ktoś, kto by chciał sprawdzić sobie, jaka jest temperatura barwowa tych świetlówek, łatwo dojdzie, jak ma trochę pojęcia odnośnie y, diod, jakie się stosuje y, w akwarystyce, bo ja tego nie wiem. Ja z tą belkę y, poprosiłem o, o stworzenie tej belki osoby, która się na tym zna. Ja na oświetleniu się nie znam, nie mam o tym zielonego pojęcia. Jeszcze kiedyś, jak były świetlówki, to mogłem coś doradzić, bo ich przetestowałem mnóstwo. Jak weszły ledy, skończyło się moje pojęcie na temat y, oświetlenia i po prostu tego też nie wiem. Dlatego jak mam takie pytania, a jakie ty masz oświetlenie i jakie byś tam oświetlenie po- polecał, czy dlaczego nie mówisz nic o oświetleniu konkretnego, to ja po prostu na ten temat nie mam aż takiej wiedzy, żeby móc wam coś tutaj doradzać. Ja tylko mogę powiedzieć, że światło to jest takie, a nie inne, świeci się powiedzmy tyle i tyle, a świeci się u mnie od godziny trzynastej do dwudziestej drugiej. W tym momencie ta lampa Zapalona jest tak na jakieś siedemdziesiąt procent. Niektórzy twierdzą, oglądając moje filmy, że tego światła jest za mało. Ja uważam, tak jak patrzę po roślinach, że nie ma właśnie potrzeby więcej, bo wtedy wiadomo, zużycie wszystkiego by było dużo, dużo większe. Zaraz bym musiał więcej nawozów stosować, zaraz bym musiał dwutlenku podawać i tak dalej, i tak dalej. No i teraz jeszcze wrócę do tej ziemi ogrodowej, do tych akwarii na ziemi ogrodowej i do tych osób, które mówią, że nie nawożą. No tu by się trzeba było troszkę zagłębić w ich skład wody, co tam tak naprawdę jest, no bo widzę, że niektórym faktycznie rosną i anubiasy, i rosną mikrozoria i wszystko jest w porządku. Z tym, że zauważam też znacznie dużo więcej glonów u takich osób na tych roślinach. Są to rośliny, które rosną powoli, więc te dobre warunki, w-, takie sprawdzalne i powtarzalne przez dłuższy czas, dają nam pozytywne efekty. No, roślina jest to wolno rosnąca, więc jeżeli chcemy mieć dużo tego anubiasa, a nie po prostu gdzieś tam kępkę jedną czy dwie i siedemdziesiąt procent tej rośliny pokrytej glonem, no to możemy mówić, że nie nawozimy i jest wszystko w porządku. Jeżeli chcemy mieć jakieś konkretniejsze przyrosty swoich roślin i cieszyć się nowymi liśćmi co jakiś czas, no to ja nawożę. Ja to tak robię i to jest moja metoda i jest przeze mnie to sprawdzone i jestem z tego zadowolony. No i myślę, że troszeczkę rozwinąłem ten temat i teraz jeśli dalej będą pytania, no to oczywiście będę starał się na te pytania odpowiedzieć. I teraz tak, żeby nie było, że to jest jakaś reklama i też yy, wiem, że wiele osób będzie uznawało te nawozy za jakieś słabe, bo tak było nieraz, jak pytałem o te nawozy jeszcze wcześniej, jak zaczynałem zabawę na większą skalę z roślinami, no to wiele osób wyśmiewało te nawozy, mówiąc, że to jest słabe. Więc w tym momencie, gdybym ja to teraz polecał, to wyglądałoby to tak, że ja gdzieś powiedzmy reklamuję coś. Nie, ja to, ja te nawozy stosuję przez długie lata i się to u mnie sprawdza. No i dobra, i teraz sobie pójdziemy, podejdziemy, zobaczymy, co to są za nawozy. I to będzie już pomału koniec tego filmu. No i ja mam tutaj sobie, słuchajcie, w takich bańkach sobie to stoi.
I są to nawozy podawane przez pompę dozującą, więc codziennie połowę dawki zalecanej przez producenta. A tutaj mamy wszystko napisane, ile należy czego stosować na każdym opakowaniu. I są to nawozy firmy Akwarium kropka net. No i tutaj mamy opis, co tu jest. No i jest, mamy to dawkowanie, jedno naciśnięcie pompki na sto litrów, zalecane trzy naciśnięcia. Więc każde naciśnięcie pompki to jest ileś tam mililitrów. Ja sobie najpierw nacisnąłem, ile to tam jest do, do miarki. No i podzieliłem to na połowę razy dzienną dawkę i codziennie tutaj mi pompa dozuje daną ilość takiego nawozu. I podaję potas i podaję, też się kończy, mikro i oczywiście co nam zostało? Makro. No i podaję makro. I to jest wszystko, co ja podaję do słupa wody. No i tak to wygląda. Po prostu ja tak sobie to wszystko yy, spraktykowałem, że tak powiem. No i tak staram się prowadzić to akwarium i widzę w tym momencie efekty. Miałem nieraz takie próby yy, czy pomysły, żeby wyzbyć się tego nawożenia, no bo jak to właśnie słyszę tą narrację, że ja nie nawożę i jest wszystko ok, no to chciałem to po prostu sprawdzić na własnej skórze, jak mi się to będzie udawało. No i trzeba powiedzieć wprost, że to się nie udaje i ja akurat doszedłem do takiego sposobu, do takiej metody, że sprawdza mi się to, co wam mówię. I, i tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę rozwinąłem ten temat. Oczywiście, jeśli będą mimo wszystko pytania, no to jak najbardziej można mnie pytać. Są też inne metody prowadzenia akwarium i tych kanałów no stricte akwarystycznych jest bardzo dużo. Z każdego można coś wynieść mądrego, a jeśli chodzi o swoje własne akwarium, no to każdy musi sam zdecydować, co jego zdaniem będzie dla niego najbardziej korzystne. I z tych wszystkich rad, które możemy usłyszeć, wybrać te, które dla nas są najbardziej odpowiednie. Moje akwarium wygląda tak, jak widać i tak je prowadzę, więc jeżeli podoba Ci się to, to zostaw łapkę w górę i widzimy się oraz słyszymy następnym razem. Trzymajcie się, cześć!